Basenik pod nasze awokado. No powiem wam, że uwielbiam tą drukarkę. Teraz akurat w stable mode. Na innych filmikach widzicie, jak ładnie wszystko wychodzi. Prędkość też jest bardzo przyjemna. Zresztą jak widać. Nie drukuję w standardzie, bo już jest późno i jest wtedy mega głośna, także pod koniec zobaczymy, jaki efekt był. Zobaczymy, czy jest wodoodporne. Profile do PLA, tak jak tutaj akurat z Marble, są wrzucone w innym filmiku, ale tu link też podam pod tym, także możecie spokojnie ściągać. Dobra, słuchajcie, nasz pseudobasenik awokado jest gotowy. To jest przerobiona doniczka, tam link do tego będzie oczywiście. Troszkę obniżona i tak dalej, plus minus. Wydrukowała się no bardzo ładnie. Kurczę, uwielbiam ten materiał. Materiał Marble jest mistrzostwem świata, po prostu mało co widać tych warstw, jak 0,2, no to sami widzicie, że wygląda to super. No i Kobra też robi swoje tutaj, nie będę ukrywał, to jednak, o tutaj proszę, coś takiego dziwnego nam wyszło. Chyba jednak troszkę za szybko. To opalimy, nie będzie tego widać. A temperaturę dałem 10 albo 15 stopni wyżej niż normalnie, z tego względu, że musi być to wodoodporne. Bo to ma być, tak jak mówię, basen na co? Już wam pokażę zresztą. O, no takie łódeczki. Moja żona teraz nowe hobby i sadzi różne dziwne rzeczy, więc mieliśmy jakiś tam dłuższy czas temu awokado na śniadanie, bo kolację. I wzięła sobie nasionka z tego, tak? Wysuszyła i zaczęła hodować. Tyle, że w szklankach. I te szklanki są takie mega słabe. A tu mamy taki system, który w te awokado w wodzie. Tak jak widzicie, na chwilę obecną to wygląda tak. Wbite wykałaczki. Proszę, korzeń sobie tutaj wyrasta już. I korzeń sobie wyrasta. No ale to wygląda jak wygląda. Trzeba to co chwilę podlewać. Tutaj mamy trochę inną odmianę, mniejszą awokado. Już też na tyle wysuszoną, że ta skórka zewnętrzna odpadła. I cała koncepcja jest taka, że zalewamy sobie tutaj nasz basenik wodą. O.
No. Co mój syn w tle mnie wyśmiał. Mam nadzieję, że bez dobrego powodu, czyli nie będzie nam to przeciekać. O. No, dobra. Jest szczelne, nie ma źle. Teraz tak. Trochę nieszczęśliwie dobrałem te łódeczki. Niestety, kolorystycznie, ale to się weźmie i wydrukuję jakieś brązowe następnym razem. No i patent polega na tym ogólnie, że wkładamy sobie te wysuszone nasionka tutaj. Pyk. O. I na przykład jak wyjeżdżamy gdzieś na weekend, to w tej formie po prostu ta woda wyparowuje. No i one mają wodę raz, mają, raz nie mają. A tu one sobie pływają w tych łódeczkach. No mogłoby być to trochę bardziej widoczne, że one tak fajnie sobie pływają, czyli ta szersza trochę ta miska. No a po prostu cały czas sobie pływają i mają cały czas wodę, na przykład przez tydzień albo dwa, jak nalejemy tutaj wysoko i nie mamy bardzo ciepło w domu. O, tutaj widać. Także wygląda to fajnie. Patent jest naprawdę super. Tylko mówię, tą miskę, tam <clears throat> będzie plik podesłany, to zamiast ją tylko obciąć, to trzeba ją podnieść do góry. Także zapraszam, bardzo fajny wydruk. Trzymajcie się. A i sorry, profile do PETG i TPU w filmikach pod spodem. Pozdrawiam.